Czy to ja jestem egoistą? Jak radzić sobie z ignorowaniem przez ukochaną osobę? Od kilku tygodni mam wrażenie, że moja żona, Kasia, zaczyna mnie ignorować. Wydaje się, że całą swoją uwagę poświęca tylko naszemu synowi, który ma teraz trudny okres w szkole. Chciałem sam zaangażować się w pomoc, więc zaproponowałem, że spędzimy wspólnie czas, aby poprawić jego nastrój. Kasia spojrzała na mnie ze znudzeniem i powiedziała: nie potrzebujemy twojej pomocy, poradzimy sobie sami. To mnie zabolało, bo czułem się odrzucony. Kilka dni później, kiedy w końcu usiedliśmy do wspólnego obiadu, próbowałem poruszyć temat naszych relacji. Kasiu, czuję się trochę pominięty. Wszystko kręci się wokół naszego syna, a ja tracę kontakt z tobą, opowiedziałem, czując, jak narasta we mnie frustracja. Odparła, to bardzo ważny czas dla niego, musisz to zrozumieć. Próbowałem zasugerować, że każdy z nas potrzebuje wsparcia, ale ona tylko wzruszyła ramionami. Moje emocje zaczęły wzbierać. Może jestem egoistą, myśląc o tym, jak ja się czuję w tej sytuacji? Ale z drugiej strony czuję się zaniedbany i oczekuję, że jako partnerka zrozumie moje potrzeby. Czy inni rodzice mieli podobne doświadczenia? Czy to ja jestem tym złym?